Dzisiaj wyciągnąłem kasetę numer czterdzieści pięć filmowe jeden i zagramy sobie w pozycja trzy trzy pięć Air Wolf samotny helikopter w labiryncie. Gra już się wczytuje, wcześniej ustawiłem poprawnie głowicę, więc powinno być wszystko dobrze. Zapraszam. No i jak widać, gra poprawnie się wczytała z kasety, z magnetofonu wszystko śmiga. Kultowa muzyczka w tle, chwilę posłuchamy. No i lećmy. Gra arcytrudna, jak to większość gier z tamtego czasu. Jest nasz Air Wolf. Tutaj przynajmniej gra jest nie na tyle trudna, że jak dotkniemy na przykład ściany, tak jak teraz to robię, to nie giniemy od razu, tylko spada nam tam tarcza energii. Dobra. Wyłączyłem strzelanie, otworzyłem drzwi i te kule, co spadają tutaj z góry, to jednorazowo i nas nie ma. Dlatego lecimy dalej. A, tu też była kula. No, nie zauważyłem. Czasami przeraża mnie, jak te gry były trudne. Graliście kiedyś w Airwolfa, czy bardziej oglądaliście serial i dopiero potem graliście w Airwolfa? Piszcie i zostawcie, wiadomo, obserwacje, jeżeli lubicie te moje prezentacje. A ja tutaj jeszcze rozwalę tą ścianę. Dobra, dajcie spokój.